No cześć, z tej strony Kacper. Witajcie na kanale Kacpero. Dzisiaj Wam przedstawię moją grę FR Legend. I dzisiaj Wam pokażę jak mieć samochód do driftu, czyli inaczej driftowóz, nie? I teraz kupcie sobie jakieś auto, na przykład takie. I patrzcie, kupujecie sobie już wam mówię, kupujecie sobie, już wam mówię. Kupujecie sobie coś takiego, to wam zamarzę. I to musicie sobie kupić, o, za 80, nie? I patrzcie, tutaj sobie obniżamy autko i tak sobie robimy. Spokojnie, ja nie mam żadnych modów, żadnych modów nawet nie pobierałem, drodzy widzowie, dla was. I dalej auto musicie wziąć jakiś lekki spoiler, najpierw taki. I jak chcecie, czy nie chcecie mnie oglądać, to możecie zrobić tak, jak ja robię właśnie. Tak jak ja robię auto, to możecie tak sobie zrobić. Bo to będzie takie auto do wyścigu, wiecie, żeby o, coś takiego było i żeby wyglądało jak prawdziwe auto, nie? Takie do wyścigach. Do wyścigu, żeby tak wyglądało. Bierzecie sobie tą 4 i tak, najpierw i potem musicie wziąć sobie ulepszenia, tak? Nie pytajcie, skąd mam tyle hajsu, ale naprawdę ja się dla was staram. I patrzcie, tutaj macie Not Anvisible, nie? Wiecie dlaczego macie? Bo tutaj macie Turbo Kit i sobie kupcie to, o. Już wam mówię, to końcowe sobie kupcie, o. To końcowe. I teraz piszę wam Turbo Kit Upgrade. I tutaj sobie wszystko zaupgrade'ujcie, nie? I tak, i teraz wam pokażę, co trzeba na szkłach zrobić. To nie tutaj, bo tutaj są kody, ale kody to wam pokażę w następnym odcinku. Kupujecie sobie to, nie? Jakiego koloru chcecie? Ja chcę na przykład fioletowego, nie? Bo to O, coś takiego, nie? Jak już macie to, to wreszcie wygląda jak auto, nie? Patrzcie, ja wam je całe pokażę. O. I teraz klikamy sobie multiplayer. I tutaj klikacie sobie lobby. Musicie się zalogować, żeby ze mną grać. Ja mam Euroczyk Panint, taką planetę. I tutaj właśnie teraz patrzcie, jak wygląda to auto do driftu. Widzicie, jak driftuje? Tak się robi auto do driftu. Takie jest auto najlepsze do driftu. I tak musicie zawsze, o, jakoś wykierujcie. Ja to nie umiem kierować, bo wiecie, bo tu się trudno driftuje, bo to jest zręczna gra. Nie? I patrzcie, jak to driftuje teraz. Ło, aż mnie w krzoki zasadziło, nie? Widzicie, drodzy widzowie, trochę czasami się można ze mną pośmiać, ale <laughs> czasami naprawdę można się pośmiać z tego, jak ja teraz jadę. No to cóż, chyba wam wszystko pokazałem. No to trzymajcie się i cześć!